Mówią, że pogranicze to tylko kurz, krew i chciwość. Ale ja widzę tu coś więcej. Historię. Każdy, kogo spotkasz między pustynią a górami, niesie własny ciężar. Bliznę po wojnie, imię wypalone w księdze dłużników, obietnicę złożoną komuś, kto dawno leży zakopany pod drzewem. Jedni uciekają przed stryczkiem, drudzy przed wspomnieniami. Wszyscy szukamy tego samego. Spokoju, którego nie da się kupić ani wygrać w kartach. Prawo tu bywa ślepe jak kret. Sprawiedliwość to już nasza robota. Gdy bogaci kradną garściami, a biedni dostają kulkę za kromkę chleba, przypominamy światu, że strach może też zmienić adres. Nie wierzę w anioły, lecz wierzę w ludzi, którzy wciąż potrafią stanąć za słabszym. Na tym pograniczu, jeśli masz odwagę wyciągnąć dłoń albo broń, możesz napisać własny koniec tej historii. A pył? Pył kiedyś opadnie. Pytanie tylko, kim będziesz, gdy to się stanie.